No cześć, tu Kuba, Szkocki Ogrodnik. Miałem dziś coś rano nagrywać, ale że ostatnimi dniami moje palmy sprzedają się lepiej <laughs> niż planowałem. Mam dzisiaj 14 palm do opisania i do zapakowania, więc dziś rano nie dam rady, bo zaczynam pracę troszkę później, ale wieczorem, gdy wrócę w nocy, nagram o tym, jak mi już wykiełkowała moja strelicja, bo już trzeba będzie ją powoli rozsadzać. A tutaj za mną, tylko spójrzcie, już takiego słońca nie ma, ale jak pięknie kwitnie nam dzisiaj prusznik niebieski. Prusznik za kilka dni, kiedy będzie w pełni rozkwicie, nagram o nim film, a teraz po prostu stoję tu i cieszę się nie tylko jego wyglądem, ale również tym pięknym, słodkim, miodowym zapachem. A teraz do palm. A tutaj co mamy? To jest właśnie te 14 palm. Ja je tak wysyłam w tych doniczkach, tak są zabezpieczone. 14 dzisiaj. Teraz to muszę popakować do skrzynek i zawieźć, żeby to zostało wysłane. A co tu dzisiaj wysyłam? Mam tu zwykłe trachy, mam Wagnery, mam zwykłą karłatkę, mam niebieską karłatkę i mam 3 wulkano, więc taka no dobra kolekcja w sumie. Tylko że to mówię, teraz trzeba to wszystko popakować i nie pomylić adresów, bo przy tej ilości... Nie wiem, ostatnio nie narzekam, bo od przybytku podobno głowa nie boli. Ale ostatnio mówię, mam... Nie wiem, czy ktoś gdzieś zareklamował <laughs> mnie, czy coś, bo tak każdego dnia, przynajmniej te ostatnio 10 muszę wysyłać. A to mówię, pakowanie tego butelek mi <laughs> brakuje. Chodzę po sąsiadach, poważnie mówię, chodzę po sąsiadach, zbieram plastikowe butelki, bo mówię, bo już ja ich nie mam, nie pijemy tyle tych napojów gazowanych, więc zbieram od sąsiadów, bo mówię, no, brakuje mi. A rewelacyjnie się sprawdzają właśnie, żeby to zabezpieczyć. Takie dwa patyczki. Te liście się nie połamią wtedy i dojeżdża cało i zdrowo.
No i tak, nastał wieczór. 15 dni po tym, gdy wysadziłem moją strelicję tą metodą. Ten link możecie zobaczyć tutaj, tu albo tu, w jednym z tych rogów, jak właśnie wysadzałem tą strelicję. I tylko spójrzcie, spróbuję pokazać. 15 dni, a tutaj to już jest pierwszy kiełek, pierwszy koleoptyl, który wychodzi, ale tam już widzę, korzonków jest dużo, dużo więcej. Więc metoda okazała się skuteczna, nasiona też. Ja wiem, że tą strelicję można wysadzić to już normalnie w ziemi, ale chciałem właśnie spróbować, jak to będzie wyglądało w ten sposób. Dlatego nawet postanowiłem dzisiaj założyć moją starą wakacyjną koszulę w strelicję. No, to sprawdźmy, co mi tu dzisiaj wykiełkowało z tych nasion. Teraz to delikatnie. A nawet nie. Nawet nie jest źle. Dobra. Co my tu mamy? No widzę, że mamy kilka kiełków. Zaraz je wyciągnę. Dam je do ziemi od razu. A te, które jeszcze nie wykiełkowały, dalej zostawię w tym pojemniku, dalej je nakryję. Niech sobie spokojnie kiełkują i za tydzień może znowu sprawdzę, co tam jeszcze nam wyrosło. No i tak, to jest największy właśnie z moich koleoptyli. Mam ich w sumie 6, 6 mi ich wykiełkowało. Tutaj może teraz pokażę. 6 z 20 po 15 dniach. Myślę, że to nie jest najgorszy wynik. I teraz co? Do ziemi. Ziemia, którą użyłem, to jest moja standardowa mieszanka do egzotyków. Tutaj może dołączę link, jak ją przygotowuję. I w tej mieszance teraz je zostawię, żeby na spokojnie sobie już rosły. A co jeszcze dzisiaj będę robić? Powinienem spać, bo jest już prawie północ. Ale jak mogę spać, jak dostałem taką przesyłkę i to prosto z Brazylii. A co to jest? Te nasionka dosyć duże, bardzo twarde. To jest ta butia, która mi w zeszłym roku najlepiej wykiełkowała z wszystkich butii. To jest Butia yatay. Bardzo podobna do butii odoraty, tudzież butii capitaty, jednakże jest od nich większa, ma bardziej rozłożyste korony. Mrozoodporność bardzo podobna właśnie jak odorata czy capitata, również wytrzymuje do minus 12 stopni, jednakże jak mówię, przy każdej butii zalecałbym jej okrywanie już przy minus 7 stopniach.
A jak co teraz z tymi nasionami zrobię, to są duże nasiona, więc ja je będę moczył jak każde nasiona palmy. Jednakże te stosunkowo duże nasionka będę je moczył przez mniej więcej 3 dni. I tylko taka mała uwaga, jak moczycie te nasiona w wodzie, ta woda musi zawierać tlen, inaczej one nasiona zgniją. A jak sprawić, żeby woda miała tlen? Wystarczy tę wodę zmieniać mniej więcej co 8 do 12 godzin i w ten sposób ona będzie świeża, to nasiona Wam nie zgniją. I poza tym, dlaczego je moczymy, od razu zobaczymy, które nasiona jest świeże. Ja je za chwilkę zaleję wodą, zobaczycie. Część na pewno nie będzie już świeża, więc te nasiona, które są nieświeże, wypływają na powierzchnię i ja nawet takich nasion nie próbuję wsadzać, bo one tylko zgniją w tym woreczku, nie ma sensu. One od razu idą na kompost, a pozostałe po 3 dniach pójdą do woreczka i wysadzę je metodą woreczkową. Ja w zeszłym roku zrobiłem taki mały test na tej Butii yatay. Część nasion spróbowałem obrać, żeby zobaczyć, jak one wykiełkują. Nic nie wykiełkowało, wszystko zgniło, więc to nie ma sensu przy Butii. A dodatkowo część z tych moich nasion wypuściła nie jedno, ale dwie siewki, więc z jednego nasionka możecie mieć nawet dwie palmy, a jedna nawet wypuściła ich 3, więc nie był to najgorszy wynik. No i tu teraz zaczynamy moczenie właśnie palm. Tyle wody powinno wystarczyć. Teraz te palmy tutaj wrzucę zaraz i zobaczymy, ile z nich jest świeża. Jak widzimy, większość jest świeża, natomiast jest tu kilka, które pływają. Te, które pływają, od razu wyciągam. No, jedna spadła, to nie ma sensu. A poza tym, nie wiem, czy to będzie słychać teraz. Te nasionko w środku, one lata, więc ile tu jest tych nasion? Raz, dwa, trzy, cztery. Tyle nasion. Druga mi spadła. Dobra, nieważne. To plus dwa nasionka, które mi spadły. Tyle świeżych. Tyle świeżych, to mi wystarczy w zupełności. Niech się moczą, mówię, po 12 godzinach rano zmienię im tą wodę. A co jeszcze dzisiaj będę sprawdzał? Otóż te wszystkie nasiona, te wszystkie woreczki z nasionami, trochę ich mam, bo to jest raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 woreczków. Szczęśliwa liczba, co? Ale które będę sprawdzał?
Będę sprawdzał to. 20, czyli jakieś prawie 3 tygodnie temu wysadziłem kawę Coffee Arabica, odmiana Caturra, to jest ta miniaturowa odmiana. Część nasion obrałem, część jest cała i zobaczymy, które mi wykiełkowały, czy wykiełkowały. No i zaraz, jak tylko sprawdzę ten woreczek, nagram Wam, co i jak mi wykiełkowało. No i tak, dla tych, którzy są ciekawi, jak mi wykiełkowały. Więc miałem dwa woreczki, mniej więcej po 50 nasion. 50 obranych, 50 nieobranych. Z obranych, z 50 wykiełkowało mi 41 po 3 tygodniach. A także tak, 9 nie wykiełkowało, 1 zgnił. Myślę, że całkiem niezły rezultat. A natomiast z tych nieobranych żadne mi nie zgniło, ale wykiełkowało mi tylko jedno nasionko. Jedno, czyli już znam odpowiedź na pytanie, nasiona kawy obierać czy nie. Obierać, mówię, bo po 3 tygodniach z 50 <laughs> mam 41. 41 siewek kawy. No nie wiem, co ja z tym zrobię. No, sprzedawać trzeba będzie przecież. No, lubię kawę, jestem kofeholikiem, ale nie aż tak. No co ja z tym zrobię? 41 siewek teraz. No nic. Będzie ciekawie. A więc tak, <clears throat> głos mi się łamie. Jest 3. godzina w nocy. Dopiero to skończyłem przebierać nasiona. Miałem bardzo dużo kiełkowań, szczególnie fajnie mi wykiełkował Trachycarpus latisectus i Sabal minor, odmiana Louisiana. A teraz jest 3. w nocy. Dosłownie 3. w nocy i tak tu u nas wygląda. Fajnie, co nie? Idę spać, bo za kilka godzin trzeba wstawać do pracy. Tam jest wschód, słońce już chyba będzie wstawać zaraz, więc 3. w nocy, do 3 bawiłem się z nasionami. To jest nauk. To jest nauk, a nic. Jeśli macie pytania odnośnie kawy, odnośnie strelicji, tudzież tych innych nasion, piszcie, komentujcie. A ja nie wiem, no co, dobranoc o tej porze. Jak jest tak jasno, lampy ciągle świecą. Dobranoc, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć. Pa, pa.